Starość Tezeusza. W młodości byłem Tezeuszem, a dzisiaj jestem Minotaurem. Po mrocznym labiryncie kluczę, nie mogąc liczyć na Ariadnę. Głowa mi coraz bardziej ciąży, gdy żądam światła niby Boga. A ostrzegali ludzie mądrzy, że wszelka żądza to choroba. Kiedyś walczyłem z potworami, dziś przeistaczam się w potwora. Na ścianach cień mój niby pamięć tego, kim byłem ledwie wczoraj. Z pochodnią u łba ścigam siebie geometriami korytarzy. A świat się boi mnie, bo nie wie, że winien przejrzeć się w mej twarzy. W młodości byłem bohaterem, dziś jestem więźniem ciemnej sławy. Miejsca w pułapce tej niewiele na więcej coś niż życia nawyk. Robię co mogę mimo kaźni, małe starczają mi radości. Mgliste obrazy wyobraźni i gorzka sytość dorosłości. Nocą mnie prześladują zjawy ludzi złożonych mi w ofierze. To ów obrządek krwawy sprawił, żem pół mężczyzna i pół zwierzę. Więc odkupienia dla mnie nie ma w niezawinionej poniewierce. Skrobiąc na murze ten poemat, pokornie czekam na mordercę.